Klientom robienia zakupów w estetycznym i przyjemnym miejscu. Dziękując również wszystkim, którzy przyczynili się do pokonania wielu problemów i trudności. No i oczywiście przyczyniliśmy się wszyscy do otwarcia naszego nowego targowiska pod tytułem Zielony Rynek pod zegarem. Na ręce pani prezydent chcieliśmy złożyć.
No, ten handel będzie się odbywał, mam nadzieję, w godnych warunkach. Dzisiaj widać, jak tam rozbieramy, w jakich warunkach żeście tyle lat pracowali. Dzisiaj i śnieg, i deszcz nie jest groźny, bo możecie normalnie.